Uważaj na słowa, to nie tani towar.
Uważaj na słowa, to nie tani towar wyrzucany hurtem. Za głównym nurtem!
Witam Was bardzo serdecznie w pięćdziesiątym drugim odcinku programu Słowo na początku było, w którym po raz kolejny będę udowadniał, że rozrywka, dobra zabawa i ciekawe formy spędzania czasu to przeżytek. Zamiast tych reliktów przeszłości mam dla Was dziesięć komentarzy z YouTube'a wzbogacone o mój komentarz. A oto i one. Najpierw dziennik elektroniczny, teraz śledzenie skupienia na lekcji. Cholera, o czym jeszcze mają wiedzieć rodzice? Ile razy sram w szkole? To mogą sami oszacować, o ile to oni robią pranie. Jak zniszczyć komunizm poradnik? Dać im pieniądze. Tylko koniecznie na odpowiedni procent. Jakim cudem osioł i smoczyca zrobili sobie dzieci? Jeśli to naprawdę cud, to znaczy, że Bóg musiał maczać palce w tym obrzydlistwie. Nie karm kaczek chlebem. Brzuszki je później bolą. Powiedzmy stop cierpieniom kaczek. Taka akcja powinna spotkać się ze wsparciem ze strony wszelkich instytucji państwowych. Od Kancelarii Prezesa Rady Ministrów aż po Sanepid. W więzieniu powołaj się na lakarnuma. Dostaniesz w ryja, ale dadzą ci przynajmniej dodatkowy kocyk. Za wyświadczenie takiej usługi oczekiwałbym co najmniej kwiatów i romantycznej kolacji, a nie samego kocyka. To już chyba lepiej brać w ryja bez powoływania się. Uważam, że osoby, które idąc ulicą mówią komuś komplement, na przykład świetna koszulka, zasługują na wszystko, co najlepsze na tym świecie. Ja zawsze myślałem, że są to cyniczni manipulatorzy i zasługują na najgorsze obelgi. Z byciem inteligentnym jest jak z byciem zabawnym. Mówienie, że się jest, nie sprawia automatycznie, że się jest. Pragnę wszystkich uspokoić. Stowarzyszenie Coachów Polskich już zdementowało tę informację. Najlepiej jakby zabronili krzyczeć pod moim domem o trzeciej w nocy. Może lepiej nie. Ludzie pewnie od razu zaczęliby tam manifestować w obronie wolności słowa krzyczanego. A krzyk jest przecież językiem manifestacji. Kosmos trzy na pięć. Nie byłem, ale chyba przereklamowany.
Teraz wychodzi bon turystyczny, więc można skorzystać z okazji i nadrobić te zaległości. Każdy pyta o pieniądze z komunii, a ja się pytam, gdzie są moje pieniądze z chrztu? Mi to nawet za poczęcie nie zapłacili. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że widzimy się również w następnym. Dziękuję za uwagę. Cześć!